Wydawnictwo Estymator przedstawia Marek Hłasko. Nawrócony w Jaffie. Czyta Kamil Pruban. Piotrowi Guzy. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie Robert. Poderwaliśmy w Tel Awiwie trochę forsy i teraz byliśmy w drodze do Twerii, razem z nowym psem. W autobusie wszyscy już spali, a ja patrzyłem na psa. Trzeba go będzie trochę podkarmić, powiedziałem. To fakt, rzekł Robert. Pies nie wygląda za dobrze. Na to trzeba przynajmniej dwóch tygodni. W Twerii jest drożej niż w Tel Awiwie. Najgorsze, że nie wolno gotować w hotelu, rzekł Robert. Można by go było karmić kaszą. Od kaszy tyje się najszybciej. Jeśli by ją zmieszać z mięsem... Nie wiem, pies wygląda na cwaniaka. Może by żarł tylko samo mięso, a kaszy nie ruszyłby nawet. Nic o nim przecież nie wiem. Wiesz, co się z nim stanie, powiedziałem. To już coś jest. Z każdym z nas stanie się kiedyś tak samo. To nic nie znaczy. Ale może zakręcić tak sprawę, że i ty nie masz co żreć, więc dzielisz się z nim każdym kęsem. Nic mu nie odpowiedziałem. Patrzyłem na dziewczynę siedzącą koło nas, na jej prosty nos i kręcone włosy. Jedziesz do Twerii? Zapytałem. Tak. I jak długo tam zostaniesz? To zależy. Od pogody? Nie, od tego, kto za mnie zapłaci. A ty? To zależy, rzekłem. Od pogody? Od tej, która za nas zapłaci. I za psa też? Bez psa nie potrafimy pracować. Odwróciła się ku mnie, a ja ujrzałem małą bliznę u nasady jej nosa. Ale nie szpeciło jej to wcale i pomyślałem sobie, że za miesiąc, kiedy twarz jej straci już opaleniznę, nie będzie wcale widać tej małej blizny. To ty jesteś ten, który zabija psy? Zapytała. Wolałbym zabijać ludzi. No, tylko tak mówisz. W każdym razie tak myślę. To też coś znaczy. Nie miałaś nigdy ochoty zabijać tych, którzy ci płacą? Nie myślałam o tym nigdy. Lepiej nie zaczynaj. Niech ci się zdaje, że nie masz ochoty ich zabijać. Tak będzie lepiej. Ile już psów zabiłeś? Ciągle zabijam tego samego. Za każdym razem zdaje mi się, że strzelam do tego samego psa. Raz to jest buldog, a drugim razem owczarek. Ale ja wciąż myślę, że to jest ten sam pies. I to jest najgorsze. Sięgnęła do torebki i wyciągnęła butelkę koniaku Stok. Nalała mi do aluminiowego kubka. W tym autobusie wszystkim szczękały zęby, a jej ręka nie drgnęła nawet. Napij się, powiedziała. Nie, rzekł Robert. Jemu nie wolno pić. Dlaczego?
Twarz mu puchnie po alkoholu. Robi się poczciwiec z wyglądu. On musi mieć twarz porytą. Na miłość boską nie namawiaj go do picia. Chyba nie chcesz, żeby nam ten interes przepadł. Jemu cierpienia wyrzeźbiły rysy, że też ty tego nie rozumiesz. A dlaczego on tak cierpiał? Zapytała. To jest jedna z tych rzeczy, o których się nie wie naprzód, powiedział Robert. To zależy od miejsca i od jego narzeczonej. Jeśli ją mąż zostawił, a sam prysnął z kasą i z dziewczyną młodszą od niej, to on cierpi dlatego, że jego dziewczyna odeszła z kimś bogatszym, kogo nie kochała. Wtedy z dwóch spraw buduje się jedną. Wtedy pokazujemy tej kobiecie zdjęcie i już wszystko zaczyna iść dobrze. Zdjęcie jego dziewczyny? Nie. Zdjęcie faceta, z którym odeszła. To głębsze. Każdy może nosić przy sobie zdjęcie dziewczyny, która go porzuciła. Ale w tym nie ma świeżej myśli. My pokazujemy zdjęcie tego, z którym odeszła dziewczyna. Mamy całą serię zdjęć facetów chorych od dziecka na Hajnego Medina, raka i dzieci alkoholików. Bo on tego nie może zrozumieć, więc dlatego nosi to zdjęcie. A ona patrzy na zdjęcie tego pokraki, a potem na jego twarz i już jest sytuacja, rozumiesz? On cierpi, a jednocześnie nie może pozbyć się zdumienia, że właśnie z takim człowiekiem odeszła kobieta, z którą spędził wiosnę swego życia. Przerwał, a po chwili powiedział. Jedyną i niepowtarzalną. Rozumiesz? Tak. Albo buduje się sprawę jeszcze inaczej, jeśli tamtej nikt nie porzucił, co nie daj Boże. Wtedy dajemy jej zdjęcie dziewczyny. On do tego dnia myślał o tamtej dziewczynie, która zginęła w wypadku samochodowym, a to zdjęcie jest dla niego czymś najświętszym. A teraz poznał ją i oddaje jej to, co ma najświętszego. To oczywiście nie jest wszystko, ale to już jest część sprawy. Macie takie zdjęcia? Kobiety czy tego, co prysnął z kasą? Kobiety. Robert sięgnął do portfela i wyciągnął zdjęcie. Podał jej, a ona chwilę patrzyła, a potem oddała mu. Zdjęcie za mało zniszczone, powiedziała. Dlaczego? Zapytałem. To powinno być bardzo zniszczone zdjęcie, rzekła. Przecież ty je nosiłeś przez tyle lat w portfelu, czy też w kieszeni i było gorąco i wilgotno, a to zdjęcie wygląda jak świeżo zrobione u fotografa. Musicie je podniszczyć. Błagam cię, nie ucz mnie, powiedział Robert. Ja ci pokazałem oryginał. Nie potrzebowałeś mi tego pokazywać, rzekła. Wystarczyło mi powiedzieć, że Ewa, ta prostytutka z Jerozolimy, pozwoliła się wam sfotografować. Nie mów tego nikomu, rzekł Robert. Ta dziewczyna zginęła przed laty w wypadku samochodowym. Zobacz, że on ma już siwe włosy, odwrócił się ku mnie. To nie jest dobrze. Ktoś, kto zna Ewę, może nas wyśpiewać, jeśli tej kobiecie przyjdzie ochota postawić to zdjęcie na swoim nocnym stoliku. Nic wam się nie może stać, powiedziała. A, zawsze lepiej uważać.
Ewa popełniła samobójstwo, powiedziała. Nie wiedzieliście o tym? Nie, powiedział Robert. Chwała Bogu. W ten sposób nie trzeba wydawać forsy na nowe zdjęcie. Jeśli by ktoś coś powiedział, to się powie, że to po prostu przypadkowe podobieństwo. I ty możesz nawet uśmiechnąć się i powiedzieć, że ona była podobna do prostytutki, ale ta twoja kobieta musi wiedzieć, że ty sam sobie chcesz sprawić ból. Jesteś trochę masochistą, ale wielu ludzi, którzy w życiu dużo cierpieli, staje się masochistami. Przerwał, po chwili powiedział. A, zresztą nie, co głupie, co powiedziałem. Wręcz odwrotnie. Niech jeszcze raz czysty ból odbije się na twojej twarzy. To będzie dobrze świadczyć o tobie, rozumiesz? Samobójstwo nędznej prostytutki przypomniało ci śmierć ukochanej kobiety. Ty rozumiesz. Ta nowa na ciebie patrzy, a ty nie jesteś w stanie powstrzymać odruchu swego serca, chociaż wiesz, że to tej nowej nie może sprawić przyjemności. Twoje czyste uczucia są silniejsze od tego, co ci może przynieść korzyść, czy też przykrość. A potem się natychmiast pogodzicie. Ta dziewczyna pochyliła się ku mnie, a ja poczułem jej gorący oddech i przesunęła ręką po mojej skroni. Rzeczywiście, powiedziała, siwiejesz już. Za dwa lata będziesz zupełnie siwy. Ja pochyliłem się trochę ku niej, ale ona odsunęła się ode mnie. I nie żal ci ich? Zapytała. Wszystkie jesteście klientkami, powiedziałem. Prawda, Robert? On tylko tak mówi, powiedział Robert. To szorstki chłopak, ale serce ma ze złota. Miał trudne życie, jest stale w defensywie. Boi się ludzi i ucieka od nich. Niektórzy z tych, co się boją, pragną władzy, a inni uciekają. On jest z tych, co uciekają. Wszystkie jesteście klientkami, powiedziałem. Bez względu na to, czy mi możesz uwierzyć, czy nie. Jesteście klientkami. Ale na końcu, tak czy owak, zostanę sam i bez forsy. A teraz dajcie mi spać. Ale nie mogłem usnąć. Być może działo się to dlatego, iż kierowca autobusu jechał tak, jakby mu płacono za szczękanie naszych zębów. A może po prostu przeszkadzała mi świadomość, że ta dziewczyna siedzi obok mnie i musiałem odwracać się od czasu do czasu, kiedy przejeżdżaliśmy przez oświetlone skrzyżowania dróg, a wtedy widziałem jej profil. Prosty nos, mocną szyję i lekko kręcone włosy. Nie wiem dlaczego, ale nie mogłem nie patrzeć na nią. O dwie ławki dalej siedziała jakaś ładna blondynka, ale nie obchodziła mnie ona nic. Była zbyt młoda, aby stać się klientką. Miała jeszcze dziesięć lat czasu, a może nawet piętnaście, chociaż w tym klimacie kobiety starzeją się szybciej, a ona wygląda na urodzoną tutaj i na pewno nie będzie miała z czego płacić. I było mi jej nawet trochę żal. Odwróciłem się do tej o ciemnych włosach i mocnej szyi i trąciłem ją w ramię.
Daj mi jednak trochę koniaku, rzekłem. Nie mogę spać. Błagam cię, nie pij, powiedział Robert. Przecież wiesz, że musisz spuchnąć. Wezmę jeden diamox, powiedziałem. Co to jest diamox? Zapytała ta ciemnowłosa. Środek na odwodnienie organizmu, wyjaśnił Robert. Kiedy on pije za dużo, to puchnie na twarzy. Wtedy daję mu na drugi dzień dwie pastylki diamoksu. Znów ma mordę porytą jak bogi. To nie ja, powiedziałem, rzekłem. Jasne, że nie ty. To mówią te wszystkie twoje narzeczone. Pamiętasz tę dziewczynę z Bostonu, która się zabiła? Nie, powiedziałem. Ale to nie była prawda. Pamiętałem ją i wiedziałem, że jej nie zapomnę. Była trochę piegowata i pociła się tak jakoś cudownie. Nie pamiętasz jej? Nie. Tej, co zaszła w ciążę i wyskoczyła przez okno, weszła na dwudzieste piętro i łagodnym wzbiła się lotem. A, teraz sobie przypomniałem, powiedziałem i roześmiałem się. Czego się śmiejesz? Bo ty zawsze przesadzasz. To było szóste piętro. Rzekłem i wziąłem kubek z koniakiem, a ta dziewczyna patrzyła na mnie i śmiała się wraz ze mną. A jednak nie powinieneś pić, rzekł Robert. A to dlaczego? Mamy przecież całą tubkę diamoksu. Nie bój się, nie spuchnę. Nie chodzi o to, rzekł Robert. Po pijanemu stajesz się podły. Ty jesteś człowiek na dnie, człowiek, który przegrywa, ale wewnętrznie pozostałeś czysty. Zwrócił się do tej dziewczyny siedzącej koło nas. Czy nie wygląda właśnie na takiego? Popatrzyła na mnie. O mężczyznach nic nie wiadomo, dopóki nie zaczynają mówić o swoich żonach, rzekła. I o tym, dlaczego są z nimi nieszczęśliwi, i o tym... Ja dokończę, powiedziałem. I mówią jeszcze to, że zawiodły ich wszystkie filozofie i wszystkie ideologie i że jedyne, co jest grzechem, to zmarnowanie dobrej chwili, którą można by przeżyć. No i oczywiście dodają przy tym, że nie mają tu na myśli tylko spraw erotycznych, ale każdej dobrej chwili, którą może mieć człowiek. Czasem jest to jazda motorówką, a czasem te samotne godziny, które spędzają z wędką w ręku. Ale o tym wszystkim mówią właśnie w tym momencie, kiedy zaczynają cię rozbierać, prawda? Tak, powiedziała. Na miłość boską nie wolno ci tego nigdy powiedzieć, rzekł Robert, a ja zobaczyłem przestrach na jego twarzy. To dobry tekst, ale zupełnie nie do wykorzystania w naszej sytuacji. W naszej? Zapytałem. Czy my je obaj rozbieramy? Zawsze robiłem to ja. Ale bardzo cię proszę, teraz w Twerii możesz zadebiutować. Może się nawet rzeczywiście ożenisz i wyjedziesz z nią za ocean. Błagam cię, nie denerwuj mnie. Ja się muszę skupić. Ty ciągle myślisz, że to wszystko jest takie łatwe i że w ogóle nie ma już żadnego ryzyka. Ale tu dużo zależy od niuansów.
Czasem można poślizgnąć się przez głupstwo i całą sprawę trafia szlag. Nudzisz mnie, powiedziałem. Jeśli chcesz, to myśl o tych niuansach. Dla mnie one wszystkie są klientkami. Pewien specjalny wypadek w psychologii, wrodzona skłonność do bogatych kobiet. Odwróciłem się do tej dziewczyny. Czy możesz dać mi jeszcze trochę koniaku? To już ostatni, rzekł Robert. Jeśli jutro rano będziesz spuchnięty, a ja ci dam dwa diamoksy, to do wieczora tak czy owak jesteś nieczynny. To musi parę godzin potrwać, zanim znów odpuchniesz i znów tracimy cały dzień. Pomyśl, ile kosztuje pokój w hotelu. Tweria jest droższa od Tel Awiwu. No więc co z tego? Piję, bo mam zmartwienia, powiedziałem. Piję, bo nie mogę spać, bo proszki nasenne mi już nie pomagają, bo brałem je tak długo, że już przestały działać. Dopiero ta kobieta da mi sen bez proszków i alkoholu. Dziwne, że o tym nie pomyślałeś. Każda kobieta jest szczęśliwa, jeśli jej powiesz, że daje ci sen. Nie ma idiotki, która by nie wpadła w zachwyt, kiedy powiesz, że jej bujne ciało... O, dalej już znasz. Pomilczałem przez chwilę. Potem powiedziałem. To jej bujne ciało. To mądre, co powiedziałeś. Oczywiście każda kobieta wpada w zachwyt, kiedy jej się mówi, że daje ci sen. I zwłaszcza mądre jest to, co powiedziałeś o proszkach nasennych i o tym, że na ciebie już wcale nie działają. Teraz będziesz musiał chyba strzelać sobie w głowę. Ale jak to zrobić, żebyś chybił z pistoletu o kalibrze dziewięciu milimetrów i który przykładasz do skroni? Chciałbym tylko to wiedzieć. A dalej wszystko pójdzie dobrze. Przechylił się poprzez moje ramię ku tej dziewczynie i powiedział. Mądry on jest, co? To i tak cud, że człowiek zarabia parę groszy od czasu do czasu, ale nikt tego nie wie, co ja przeżywam, kiedy zostawiam go sam na sam z którąś z nich. To wie tylko Bóg i ja. Daj mu pić, powiedziała. Dobrze, niech pije. Zresztą teraz długo nie pił. Być może nie spuchnie wcale. Przejechał ręką po moim policzku i powiedział. Zresztą czeka go bezsenna noc. Po bezsennej nocy będzie wyglądać jak widmo. Nie nocujecie w Hajfie? Zapytała. Nie, musimy tylko kupić w nocnej aptece proszki dla niego. W Tel Awiwie jesteśmy już obcięci, dlatego jedziemy okrężną drogą. Każda recepta kosztuje nas podwójnie. I oczywiście wystawiona jest na fałszywe nazwisko, rzekła. Nie, powiedział Robert. To by było na nic. Recepty są na jego nazwisko. Przecież na tym polega tragedia, że on nie może spać i dlatego ma tych proszków do cholery i trochę. Gdyby ich nie miał, to przecież mógłby strzelić do siebie.
Mógłby najpierw zastrzelić psa i zostawić sobie jedną kulę. Błagam cię, nie ucz mnie. Kiedy on je zabija, nie myśli o tym. To maniak depresyjny, który wpadł w furię, zabija ukochane zwierzę, a potem dręczy go wstyd. Ale pistolet jest już pusty. Zostają mu tylko proszki. Mógłby się przecież powiesić. Nie dawaj mi dobrych rad. Każdy samobójca ma własną wizję śmierci. Jeden może się tylko otruć, drugi zastrzelić, a trzeci wiesza się na klamce. Nie ma samobójstw uniwersalnych, jeśli chodzi o maniaków depresyjnych. Każdy lekarz ci to powie. Właśnie na tym to wszystko polega, że ich nie można upilnować, bo każdy kombinuje, jakby tu wykorkować według własnego pomysłu i układu. Są tacy, którzy zabijają się w gniewie, a wtedy jest im wszystko jedno. Tak, ale to ludzie, którzy się wściekli albo których spotkało jakieś straszne nieszczęście. Ci wtedy skaczą z okien i podcinają sobie żyły, ale to nie jego wypadek. Nieszczęścia, które przeszedł przez lata, wpędziły go w rozpacz. No i teraz spotkał kobietę, z którą nie może się połączyć. A resztę już rozumiesz. Daj mi jeszcze jedną pręty, powiedziałem. Dam ci całą butelkę, ale daj mi spać. Nie chcę, żebyś spała, powiedziałem. Chcę z tobą gadać i chcę, żebyś się do mnie odwróciła. Odwróciła się, a ja znów musiałem patrzeć na jej prosty nos i na tę jej mocną szyję i małą bliznę. To o tobie jest to opowiadanie, zielone oczy i piękne usta moje? Zapytałem. Powiedziałam ci, gdzie jadę i powiedziałam ci, dlaczego tam zostaję. I powiedziałam ci, dlaczego będę mogła tam zostać. Byłem już trochę wlany. Miałem za sobą trzy dni szpitala i ciężki dzień Hamsinu. Tak więc nie zjadłem wiele w ciągu dnia i teraz ten mocny koniak izraelski przechodził poprzez moje żyły jak ogień. To o tobie jest to opowiadanie, zielone oczy i piękne usta moje? Powtórzyłem. A jeśli tak, to gdzie ten człowiek cię widział? Ten, co to napisał? Czy też wtedy jechałaś do Twerii i nie wiedziałaś jeszcze, jak długo tam zostaniesz? Nie odpowiedziała mi, a ja już czułem, że zasypiam. Wypiłem przeszło połowę butelki i, jak powiedziałem, miałem za sobą trzy dni szpitala i dzień Hamsinu w Tel Awiwie. No i miałem tą moją narzeczoną, która leciała w tej chwili samolotem Boeing siedem do Kalifornii, aby na mnie czekać. A jeszcze, zanim ją spotkałem, miałem wiele innych narzeczonych i spędziłem wiele dni w różnych szpitalach. Ale zanim to nastąpiło, miałem za sobą czas głodu i bezrobocia. A jeszcze przedtem miałem za sobą pobyt w domu dla wariatów, a jeszcze przedtem pobyt w więzieniu. I teraz, jadąc autobusem do Twerii poprzez Hajfę, pomyślałem sobie, że nie szukam dla siebie usprawiedliwienia, bo nędza nie wymaga tego, aby się człowiek musiał usprawiedliwiać z tego, że nie ma na hotel, szklankę kawy czy bewsztyk.
Robert, powiedziałem, dlaczego nędza nie wymaga usprawiedliwienia? Dlaczego kogoś, kto przegrał, nikt nie pyta, dlaczego tak się stało? Nie myśl o tym. Chcę o tym myśleć. Tylko z sukcesu człowiek musi się usprawiedliwić, rzekł Robert. Ale dlaczego? Aby inni poszli jego drogą. I aby przegrywali? To bez znaczenia. Nie myśl o tym. Myśl o tej swojej narzeczonej. Odwróciłem się do tej dziewczyny, która dała mi butelkę brandy. Ona wciąż jeszcze nie spała, a na jej twarzy nie widać było zmęczenia. Widziałem to, kiedy przejeżdżaliśmy koło pomp benzynowych i przez oświetlone skrzyżowania. Hmm, powinnaś się nazywać Ester, powiedziałem. Miałem kiedyś taką dziewczynę, która nazywała się Ester. A potem ona zaszła w ciążę i jej rodzice kazali się jej wyskrobać, ponieważ mnie nie cierpieli. Ale ona bała się tego i któraś z jej koleżanek powiedziała jej, że jeśli prześpi się z innym mężczyzną, to jego sperma zabije moją. I ona to zrobiła, bo tak cholernie bała się doktora. A potem ona mi to powiedziała, a ja nigdy do niej nie wróciłem. I to była moja ostatnia dziewczyna. Miałeś jeszcze potem parę innych kobiet, powiedziała. I tyle samo psów, co i kobiet. To nieprawda, rzekłem. One już nie były kobietami. To tylko klientki. I wciąż ten sam pies. Tu są kobiety i dzieci, powiedział czyjś głos z tyłu. I o takich rzeczach nie rozmawia się w autobusie. A o czym się rozmawia w autobusie? Powiedziałem, nie odwracając głowy. Powiedz mi to, ty skurwysynu. Ja ci to powiem na stacji autobusów w Hajfie, powiedział. Tam zawsze jest policjant. Kierowca zatrzymał autobus i odwrócił się ku nam. Musiał pochodzić chyba z Maroka, zresztą Bóg go jeden wie, skąd pochodził. Patrząc na jego ostrą twarz i zimne oczy, pomyślałem sobie, że nie chciałbym go spotkać na wąskim moście. Nie